Halo, halo, dzień dobry. Ja dzisiaj tak na kanapie, tak na szybko mam chwilę, mam 20 minut, bo <laughs> normalnie 5 minut, 5? No, 5 minut szukam komentarza, na który chciałam odpowiedzieć. Tam chodzi piekarnik, bo chleb i ozonator. Ozonuję warzywa i owoce, bo byłam dzisiaj na wakacjach, na zakupach. Kupiłam dużo, dużo warzyw i owoców i wszystkie ozonuję. Nie wiem, czy Wy też tak robicie? Ciekawe, czy używacie ozonatora. I w międzyczasie pomyślałam sobie, że zanim chłopacy przyjdą do domu, to będę miała jakieś dwa, od teraz jakieś 20, no nie wiem, czasem przychodzą trochę wcześniej, więc zobaczymy. Więc <clears throat> za oknem krówki słychać, dzwoneczki, też może być słychać, ale mam nadzieję, że mnie też będzie słychać, będę mówiła głośno, postaram się mówić głośno. Więc tak, jest pytanie. Reniu, doradź, co ma sobie powtarzać kobieta w okresie menopauzy, która nie sypia po nocach, cierpi na bóle stawów i kręgosłupa? Są to bóle rzeczywiste, wytłumaczalne medycznie, ma lęki, uderzenia gorąca i całą masę paskudnych rzeczy. Jak sobie wizualizować zdrowie, kiedy nauka i medycyna zakłada, że jest to stan jak najbardziej normalny? Dieta i ruch, <clears throat> powie lekarz, wiemy, że to dobra rzecz jest i bez menopauzy. Co radzi pozytywne myślenie dla takiego stanu rzeczy? Więc tak. Z mojego punktu widzenia jest tak, że ja po prostu nie wierzę w diagnozę lekarską. Nie chcę, jakby to powiedzieć, każdy jest kowalem swojego losu. I są jedni, którzy będą trzymać się tego, co powie lekarz i będą trzymać się tego strachu. Jak piszesz, że nie możesz spać, więc pewnie kładąc się spać, myślisz sobie, pewnie znowu się obudzę w nocy, pewnie rano będzie bolał mnie kręgosłup, albo jeszcze coś tam. Nie wiem. Lęki. To jest właśnie strach. To są stany takie, które gdzieś ja, wydaje mi się, też już przechodziłam. Ten strach właśnie. I to jest właśnie to, że nie zlikwiduje się tego od razu. Mnie się nie udało tego od razu zlikwidować. Powiem inaczej, może nawet teraz czasem mam takie chwile, w których przychodzi do mnie, a co jeśli się nie uda? A coś tam. Ja miałam coś takiego, jak takie lęki, to ja miałam właśnie jak byłam w takim stanie przed oczyszczaniem, przed oczyszczaniem. No całe te zdrowe moje odżywianie, coraz to zdrowsze i zdrowsze, to ja nazywam oczyszczaniem, są lepsze i gorsze dni, ale było źle, naprawdę było źle i ja takie lęki miałam. Bałam się nie wiadomo z czego. I tu mi się wydaje właśnie, że takie strachy i takie lęki są od jedzenia mięsa. Niestety, ale ja tak zauważyłam u siebie, o, powiem tak, bo ja nie jestem lekarzem i niczego tutaj nie będę w żaden sposób udowadniać, ani jakichś w ogóle wynalazków Wam tutaj mówić. To ja mówię to, co ja zauważyłam u siebie, że właśnie jak nie jem mięsa, to jestem stabilniejsza psychicznie. Stabilniejsza, czyli bardziej pozytywna i ciągle na tym samym poziomie jakby, tak? Czyli cały czas jestem bardzo, bardzo pozytywna. Wszelkiego rodzaju książki, pozytywne myślenie, to wszystko czytać. Ja czytałam bardzo dużo tych książek i powiem Wam, że z jednej książki wyczaiłam jedną rzecz, z kolejnej jedną rzecz, z kolejnej nic, bo pomyślałam sobie, ha, w kółko to samo piszą w tych książkach, za jakiś czas znowu coś. I takimi małymi tutaj okruszek, tam okruszek i to wszystko mi się składało w jakąś jedną całość. I teraz na przykład jestem na takim etapie, że takich komentarzy jak ten nie był jeden, ich było więcej w takim sensie, że łatwo powiedzieć, bądź pozytywna, a wszystko w życiu mi nie wychodzi. <laughs> I łatwo to jest powiedzieć, bo to nie można tylko powiedzieć, jestem pozytywna. To trzeba poczuć, poczuć. Trzeba to robić z premedytacją. Jeśli przychodzą do ciebie myśli, że znowu w nocy nie będę spała, to wycisz się. Oddech jest bardzo ważny. Oddychaj, oddychaj. Ten oddech niech idzie w to miejsce, gdzie masz bóle kręgosłupa, gdzie masz bóle stawów. Bóle stawów i kręgosłupa mogą być jak najbardziej od na przykład wątroby. Więc tutaj oczywiście ja bym była za tym, że skłania się to wszystko ku zdrowszemu, lżejszemu odżywianiu. Ja na przykład nie wiem, jak ta osoba się odżywia. Być może niektóre osoby odżywiają się już lekko lżej, czyli nie jedzą tych zwierzęcych, odzwierzęcych pokarmów, a i tak są jacyś negatywni, aczkolwiek na swoim życiu spotkałam być może niewiele osób, ale te, które jedzą ciężko, odzwierzęco, te osoby są ciężkie. Te osoby są ciężkie. Im jest po prostu absolutnie, nie mogą zrozumieć Jak to może być ci lekko? Jak możesz mieć taką energię? Jak możesz wierzyć w takie rzeczy w ogóle? No i właśnie to się zmienia. Trzeba oddech. Oddech jest niesamowicie ważny właśnie. Ja wieczorem też tak było, że mi się udawało i mi się nie udawało, ale ja nigdy nie poddawałam się, żeby się poddać, powiedzieć, a to i tak nie działa. Ja zawsze wracałam, ja zawsze wracałam. Ja jestem taka uparta właśnie, ja zawsze wracałam. I myślę sobie, skoro przez chwilę zadziałało, to ja się postaram, żeby ta chwila była dłuższa, tak? Czyli i tak cały czas, tak z odżywianiem, z tą medytacją, ja to nazywam medytacją, ale to ja nie robię czegoś takiego, jakby ktoś sobie mógł wyobrazić, że to jest medytacja taka, wiecie co, że ja siedzę i ham i w ogóle medytuję godzinę, dwie, absolutnie, przecież ja nie mam na to czasu. Ale wieczorem, nawet nie na siedząco, na leżąco już, albo w wannie, wtedy, kiedy mam chwilę dla siebie, przepraszam, wyobrażam sobie, że jestem zdrowa. Jestem zdrowa, będę zdrowa. W ogóle to bardzo fajny filmik nagrał właśnie Aaron Jasnowic. Samouzdrawianie, coś takiego, coś tam w tą stronę był tytuł. I on tam to pięknie wytłumaczył. Do mnie to bardzo trafiło i od tamtej pory idzie mi lżej, bo ja od jego filmiku, na bazie jego filmiku właśnie zaczęłam walczyć z moją opryszczką, słuchajcie. Także i jak raz się uda, a potem coś wróci, to pewnie duża ilość osób powie, a to nie działa, bo i tak wróciło. A ja sobie myślę, nie, bo jedna opryszczka mi się cofnęła, to znaczy, że ja mogę to zrobić, ja mogę nad tym zapanować. I z każdą inną rzeczą, słuchajcie. Poprosiłam, przeczytam Wam jeszcze jeden komentarz. Reniu kochana, jesteś moim miodem na moje serce, jesteś miodem na moje serce, jestem chora na włóknienie płuc, według lekarzy powinnam umrzeć rok temu. Na razie sobie radzę. Pogodziłam się z tym i odebrałam jako wyznanie. Myślę, że dobrze będzie. Staram się żyć po swojemu i o tym nie myśleć. I tam dalej było. Słuchajcie, to jest jedna osoba. Ja znam też taką osobę, gdzie wyniki, ta osoba poczuła się źle, bo poszła do lekarza. Zrobili jej badania i ona, wszystkie badania stwierdzili, że rak to tamto, siamto. Strasznie ją ratowali. Badania za badaniami, coś tam wyprzedali, wszystko co mieli, sprzedawali, żeby ją ratować i robić badania. A propos właśnie tego, że gdzieś ktoś tam mówi, że Bioenergoterapeuci biorą pieniądze, a lekarze nie biorą, nie? I za badania nie biorą. To jest po prostu taki system. Tak to wszystko działa i nie wiem, dlaczego gdzieś tam ludzie się... Ale to dojdziemy do tego. I ta osoba, słuchajcie, ona... Ja już mówiłam o tym wiele razy i powtórzę Wam jeszcze. I tu właśnie pani Basia pisze, <laughs> Basia pisze, że powinna rok temu umrzeć i żyje. I jeśli ona będzie wierzyła w to, że żyje i że jest zdrowa, to ona będzie żyła tak długo, jak jej jest, nie wiem, pisane. Nam podobno jest każdemu z nas pisane, kiedy umrzemy, ale od nas zależy, w jakim stanie będziemy żyć. I niektórzy umierają w wypadku samochodowym, a niektórzy leżą po 20-30 lat przykuci do łóżka i męczą się. Ale to jest nasz wybór. Może nie każdemu się uda, bo gdzieś tam też było w komentarzach, że no co, jak dziecko jest chore albo ktoś jest na wózku, jak tu wierzyć w lepsze? Nie trzeba. Nie każdy ma drogę pisaną taką, żeby być pozytywnym. Nie każdy w tym wcieleniu zrobi coś dobrego. Nie każdy. Ale mamy wolną wolę i możemy się starać, żeby żyło nam się lepiej. Nawet jeśli ja do dzisiaj mam guzy w piersiach, tak? Teraz byłam w Polsce, słuchajcie, i nosiłam cały czas staniki takie z fiszbinami. Mam takie guzy, że nie mogę się ich jakoś pozbyć. Co prawda też jakoś specjalnie tutaj w tej piersi mam taki guz, ale nie panikuję. Po prostu staram się być pozytywna. Absolutnie nie mam strachu. Strach jest najgorszy. Muszę Wam powiedzieć, strach jest najgorszy. I wtedy, kiedy przychodzą do nas myśli, że a, znowu mnie boli, coś tam, jestem zdrowa, będę zdrowa. Jak długo to powtarzać? Całe życie. Jeśli chcesz sobie powtarzać, tu mnie boli, tam mnie boli i ciągle myśleć o tym, co cię boli, to przestań myśleć o tym. Zastąp te myśli myślami jestem zdrowa, będę zdrowa, jestem zdrowa, będę... jak mantra. Ale to jest twój wybór. Czy ty chcesz to robić, czy nie. Jak ty chcesz myśleć o tym, że się boisz jutra, o tym, że coś tam, że nie wiem, że masz ból kręgosłupa, że nie warto iść spać, bo i tak się obudzisz, coś tam, coś tam w nocy, że się nie wyśpisz, to jest twoje, to jest wszystko na twoje życzenie. My jesteśmy energią i tutaj przejdę do kolejnego jakby Kolejnego komentarza, który chciałam też omówić a propos właśnie energii. Słuchajcie, mówisz, Reniu, odsyłam pani własną energię. Załóżmy, że ta pani wysłała ci bardzo złą energię. Lepiej nie odsyłać nikomu złej energii, nawet jeśli ona jest otrzymaną od kogoś. Nawet jeśli dodasz do niej miłość i zrozumienie. Przecież w ten sposób oddajemy zło za zło, a przecież to może przynieść tylko opłakane skutki dla odsyłającego złą energię. Jeśli wierzysz, że należy dobrem zło zwyciężać, to nie baw się w odsyłanie energii. To niebezpieczna zabawa. Bardzo czytałam o tym dużo, widzę, już jest 5 lajków, także widzę. <laughs> Witam serdecznie osoby wszystkie, bo tam takie komentarze, że jestem naiwna, też mają bardzo dużo lajków, także witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że dlatego, że tu jesteście, to już jesteście na drodze, na swojej drodze swoich zmian, które będziecie przechodzić. Także to jest to. Wracając do energii, to jest właśnie ta energia. Stajemy się tym, o czym myślimy. Tym, o czym myślimy, tam, gdzie przykładamy swoje myśli, swoją energię, z tym się jednoczymy. Więc jeśli ktoś przysyła mi taki, a nie inny jakiś tam komentarz i ja go w jakiś sposób odbieram, to ja nie chcę się łączyć z tą energią. Jeśli ja ją przyjmę i wyślę tylko dobro albo nie zareaguję, to ja tą energię przyjmę. Jeśli ja tą energię przyjmę, to tamta osoba będzie tej właśnie energii wysyłała coraz to więcej i więcej. Więc żeby ta osoba mogła to przerobić w sobie, ta energia musi do niej wrócić. Ona musi to poczuć, że to do niej wróciło, ale nic więcej. Dlatego miłość i zrozumienie. Nic więcej. Ja nie przesyłam nic, ale nie przyjmuję tego. Ja nie mogę tego przyjąć. To jest moja zasada. Nie musicie się z tym zgadzać. Ja jestem za tym, żeby zło zwyciężać. I to jest właśnie moim zdaniem, z tego co ja wiem, co poczytałam i co się zgadza jakby ze mną, to wydaje mi się, co mi się zgadza ze mną i co się sprawdziło w moim życiu. Ja na początku kumulowałam w sobie komentarze, ja kumulowałam, jak ktoś mi gdzieś coś powiedział, bo ja to przyjmowałam. Nie potrafiłam sobie z tym poradzić, jak to zrobić, żeby do mnie to nie docierało. Teraz wiem. I właśnie to jest ta formułka. I to, czy ja ją napiszę, piszę ją specjalnie, bo ja bym mogła to tylko powiedzieć i nikt by nie musiał tego wiedzieć. Ale ja chcę to napisać, żebyście co niektórzy Przeczytali, zastanowili się i być może ta pani napisała tutaj do mnie po to, żebym rozwinęła trochę temat. Nie musicie się ze mną zgadzać, absolutnie, ale moje zdanie jest takie, że jeśli ja przyjmę energię, to ja będę się męczyć, a tamta osoba niczego się nie nauczy. Ona musi tą swoją energię odebrać z powrotem, przerobić i wtedy stwierdzi, że nie chce wysyłać takiej energii więcej. I ja to przerobiłam w otoczeniu moim najbliższym i naokoło, i na dużą metę. Jeśli gdzieś jest coś, co podnosi mi ciśnienie, to ja tą energię odsyłam, tak? Nie musicie tak robić, nie musicie się ze mną zgadzać, ale ja tak robię. Przesyłam tym, którzy, jeśli ktoś ma dobrą intencję i nie chciał mnie w żaden sposób urazić, to on tej energii nie odczuje w zły sposób, tak? To o to właśnie chodzi, że odsyłam tylko Twoją własną energię z powrotem, dodając miłość i zrozumienie, bo gdybym ja dodała jeszcze jakieś swoje 5 groszy ze złośliwością, to wtedy nie byłoby dobrze, bo to znowu wróciłoby do mnie. Także nic poza to, co ktoś Ci dał. Żadnej złości, żadnej frustracji, żadnych emocji. Tylko tyle, co ktoś dostał, co od kogoś dostaliśmy i z powrotem. Także to jest moje zdanie na ten temat. Oczywiście, tak jak mówię, nie musicie się z tym zgadzać. Ja jestem jak najbardziej na tak, za dobrem, za przesyłaniem miłości, ale też, no mówię, nie będę przyjmować cudzej energii, bo takie osoby wtedy jak komuś dają coś, to są tak zwanymi, są albo są na drodze, żeby stać się jakimś takim właśnie wampirem energetycznym, który będzie czerpał i będzie budował w sobie tą złą energię coraz bardziej i bardziej i bardziej. A chodzi o to, żeby właśnie tej energii złej nie budować, tylko tą dobrą. Także to tyle, bo moje dzieci już wróciły, także żegnam się z Wami bardzo, bardzo cieplutko. Wszystkim życzę wszystkiego, co najlepsze, słuchajcie, żadnych złych energii, tylko dobre, ale nie mogę przyjmować złych energii do siebie, bo też nie jestem, nie wiem, cierpiętnicą, czy nie wiem, jakby tam powiedzieć. Dobra, buziaczki, uściski. Mam nadzieję, że mnie dobrze zrozumieliście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, pa!